Koparka nie zawsze służy tylko do kopania, a pomaga też w pracach, gdzie wymagana jest siła rąk i trudne warunki, dlatego inżynierowie Bobcata stworzyli model mini koparki, który jest do zadań specjalnych. Model E17Z i jej kluczowe cechy, które pozwolą wycisnąć z niej jak najwięcej, czyli konstrukcja Zero Tail, oznacza, że możesz obrócić się swobodnie, bez ryzyka uszkodzenia otoczenia, a więc praca w ciasnych miejscach to jej środowisko naturalne. Kluczowy też jest zawór, który dzieli przepływ ciśnienia, dając większą moc na osprzęt i miejsca, gdzie ciśnienie jest najbardziej potrzebne, dlatego też pompa ma czujnik obciążenia. Przesunięcie wysięgnika pozwala dotrzeć w miejsca, w których ciężej się pracuje, na przykład przy budynku czy ścianie. Daje Ci to zdecydowanie mniej nerwów i problemów przy takich pracach. Masa robocza maszyny z łyżką to tylko 1712 kg, dzięki czemu transport jest łatwy. Wjedziesz w wąskie przestrzenie z uwagi na zwężane gąsienice do 98 cm, a jak trzeba, to poprawisz stabilność na szerokim ustawieniu gąsienic 1,36 m po rozsunięciu. Segment koparek do zadań specjalnych to jeszcze duże pole do dobrze płatnych usług oraz łatwiej o zlecenia, szczególnie kiedy posiadasz sprzęt, który ma najlepszy stosunek mocy do gabarytów i zrobisz nią więcej. Jaką robotę jeszcze można nią wykonać? Może masz jakieś pomysły? Napisz w komentarzu.